Algorytm. Co to takiego i dlaczego to słowo tak ciężko brzmi? Uwierz mi, że za chwilę się dowiesz, że to bardzo prosty temat, mimo że non-stop przewijający się w informatyce. Algorytm to jest m.in. to, co widzisz na ekranie. Widzisz jakiś prosty schemat postępowania i przypuszczam, że widziałeś go dziesiątki razy, w różnych memach, tylko że w nieco innej formie. To jakaś instrukcja zawiera kroki do wykonania i jeśli sobie przejdziemy jedną z możliwych ścieżek wykonania tego algorytmu, to będzie to wyglądało tak. Bierzemy jakiś popsuty wichajster do ręki i sprawdzamy, czy się rusza. Załóżmy, że się nie rusza, więc idziemy w lewą gałęź. Teraz należy zadać sobie pytanie, czy powinien się ruszać. Jeśli nie, to wszystko w porządku. Ale jeśli powinien, to wystarczy go przesmarować WD-40. Bardzo podobnie wyglądają kroki w przeciwnym scenariuszu, ale chyba tego Ci już nie muszę tłumaczyć. To, przez co przeszliśmy, to schemat postępowania i właśnie tym jest algorytm. To jakiś zestaw kroków, które należy wykonać. I kiedy zaczniesz zerkać w różne definicje w internecie, to jeszcze dowiesz się, że ten zestaw kroków powinien być skończony, powinien być tam taki punkt startowy, powinien być moment, kiedy algorytm się kończy, ale to wszystko jest tak naprawdę dosyć intuicyjne i nie musimy się w tej chwili tym zajmować. Zostawmy to ludziom, którzy lubią spisywać zbyt wiele zasad, których później nikt nie może zapamiętać. Te wszystkie definicje, które możesz znaleźć w internecie, to nie jest jedyna rzecz, która jest tam dla nas naprawdę niepotrzebna. To, co nam jest niepotrzebne, to nawet ten rodzaj przedstawienia algorytmu, jaki wykorzystałem właśnie na ekranie. To, co widzisz tutaj teraz, to są różne specjalne bloczki. Jest to zapis w tak zwanym języku UML. UML wykorzystuje się do projektowania systemów oraz do właśnie rozpisywania algorytmów, jednak bardzo często wystarczy nam coś takiego. Przyjrzyj się temu. To zwykły mem, ale jest niesamowicie czytelny. Są tutaj obrazki, łatwo wszystko skojarzyć. Nawet jest kodowanie kolorami, czyli jeśli coś jest na tak, yes, to jest zielone, a jeśli coś jest na nie, to jest czerwone. Nie ujmuje nam to w żaden sposób, jedyne co, to że nie spełnia jakichś tam standardów. Jednak chciałbym, żebyś zawsze pamiętał, że takie rzeczy to są narzędzia. Należy je dobierać zależnie od naszych potrzeb. Jeśli coś sobie szybko chcę rozkminić, na przykład schemat parzenia herbaty, to nie muszę wracać do takiego schemaciku jak tutaj i tworzyć go zgodnie ze sztuką, tylko mogę sobie zrobić kilka strzałek w Paincie, to mi wystarczy. Jednak niestety będzie niewiele obrazków w dalszej części.
Kiedy będziemy uczyli się Javy, będziesz non-stop spotykał się z kodem. Z racji tego odniesienie się do tekstu na ekranie powinno być dla nas bardzo bliskie tego tematu. Jeszcze teraz niewiele wiesz o programowaniu, nie używasz specjalnych słów czy znaków, które występują w Javie, albo nawet w jakimkolwiek innym języku programowania, jednak samo założenie jest takie samo. Wiesz, że programując będziesz wykorzystywał jakieś komendy, które będą sprawiały, że komputer zachowuje się w pewien sposób. I z tych komend możesz zacząć składać sobie jakieś schematy i dokładnie tak samo będzie to wyglądało, jak gdybyś miał zwykłą, prostą, tekstową formę poleceń dla kogoś. Na początku na przykład będziemy wyświetlali komunikat dla użytkownika, że ma wpisać jakąś liczbę. Dalej będziemy tę liczbę wczytywali i zapisywali ją do zmiennej, czyli do takiego miejsca, gdzie ona się przechowuje w pamięci. Dalej załóżmy, że chcemy wyświetlić użytkownikowi informację, czy jest parzysta, czy nie, więc dzielimy ją przez 2. Jeśli dzielenie się uda, to pewnie liczba jest parzysta, ale jeśli zostanie nam tam coś po przecinku albo dostaniemy resztę 1, to liczba jest nieparzysta. Bardzo proste. Choć pewnie czujesz się, jakbym przedstawiał Ci jakieś oczywistości, to właśnie do tego sprowadza się programowanie. Zapisujesz instrukcje, oczywiście wedle określonych zasad, ale te instrukcje opisują tylko i wyłącznie schematy postępowania. Z czasem też zauważysz, że choć temat jest prosty, to nawet taka czynność, jak ta, która jest na ekranie, może wymagać trochę bardziej złożonego algorytmu. Na przykład musimy zastanowić się, co się stanie, jeśli użytkownik poda nam literę zamiast cyfry. Czy ten program skraszuje, czy zachowa się inaczej w jakiś niepożądany sposób, a może na przykład uzna, że liczby są po prostu parzyste. Więc aktualizujemy go i tym razem sprawdzamy, czy wartość jest liczbą. Jeśli nie, to wyświetlimy błąd i zakończymy działanie. Tyle, że to był bardzo prosty przykład. A moglibyśmy mieć program, który jest o wiele bardziej złożony. Więc jak widzisz, twoje algorytmy będą mogły się niestety troszkę komplikować, kiedy będziesz natrafiał na takie problemy, ale czeka cię po prostu stopniowa nauka, a same podstawy będą zawsze te same. Niedługo, kiedy już będziemy zajmowali się samą Javą, przekonasz się także, że operacje można grupować po to, by wykorzystywać je jako całe zestawy. Dzięki temu nie musisz za każdym razem wpisywać tych wszystkich operacji, tylko wpisujesz jakąś nazwę, która określa to jako grupę. Na przykład na poprzednich stronach mieliśmy pierwszą linijkę naszego obecnego algorytmu, czyli pytanie użytkownika o liczbę i wyświetlanie informacji, czy jest ona parzysta. Teraz to sobie zgrupowaliśmy i w przyszłości będziemy to nazywali funkcją lub metodą i te zgrupowane polecenia wklejamy sobie w jedno miejsce.
Kolejna rzecz w moim algorytmie będzie sprawdzeniem pogody na następne 3 dni i to też tak naprawdę jest zgrupowaniem wielu, wielu innych poleceń. Możemy powiedzieć sobie, że kiedy zajmujemy się takimi najdrobniejszymi operacjami, to pracujemy niskopoziomowo, czyli nisko w hierarchii, a kiedy wychodzimy na wierzch i wszystko sobie tak ładnie grupujemy, to pracujemy coraz bardziej wysokopoziomowo. I to tak naprawdę tyle o algorytmie. Teraz jeszcze nie dowierzasz, że dosłownie w 7 slajdach zrozumiałeś najważniejszą podstawę, na jakiej opiera się programowanie. Ale już niedługo zobaczysz, że programując tworzysz tak naprawdę właśnie takie schematy zachowań programu. Trochę inne, ale nadal działające na tej samej zasadzie. Jeśli masz jakieś wątpliwości, że to w ogóle jest przydatne i nie zmarnowałeś kilku minut swojego życia, po prostu zacznij oglądać kolejne filmy i już niedługo zacznie to być dla Ciebie przydatne. I tyle. Zatem nie przedłużajmy i do roboty.